Nie ma nic bardzo strasznego w tym, jeżeli na 2-3 dni kot od czasu do czasu, oczywiście mówię od czasu do czasu, zostanie sam, pod warunkiem, że zostaje u siebie w domu. Bo dom, otoczenie, czyli z punktu widzenia kota jego terytorium, daje mu takie poczucie bezpieczeństwa. To, co się mówi o kocie, kot przywiązuje się do miejsca. Jest w tym pewna prawda, bo kot rzeczywiście w danym miejscu, w którym żyje, które już sobie oznaczył swoim zapachem, w którym zna wszystkie miejsca, wszystkie sprzęty, to mu daje poczucie bezpieczeństwa i takiej pewności, że no jest w porządku, że nic mu nie zagraża. Więc jeżeli on w tym miejscu, nawet bez właściciela, na 2-3 dni zostanie sam, to jest w stanie to znieść. Oczywiście tęskni, no, tak jak mówię, na pewno większość czasu przesypia. Wstaje tylko właśnie na jedzenie, na kuwetę, może trochę na obserwację. Czeka, po prostu czeka na powrót właściciela. Gorzej by było, gdyby on na te 3 dni bez właściciela znalazł się w jakimś obcym miejscu zupełnie. No to wtedy rzeczywiście no, byłoby kiepsko. Dlatego uważam, że na przykład hotele dla kotów, no to jest taki średni pomysł. No czasami to jest oczywiście, no nie ma wyjścia. Ale wydaje mi się, że zawsze lepiej jednak w takiej sytuacji pomyśleć, teraz można jak najbardziej znaleźć fachową opiekę petsitterów, którzy przyjdą do kota, nakarmią go, zmienią kuwetę i żeby on jednak został u siebie w swoich śmieciach, że tak powiem, i żeby go nie przemieszczać. Jeżeli już musimy go przemieścić, to wtedy no, z właścicielem i też w takich okolicznościach, że to jest jakiś trochę dłuższy wyjazd, że ten kot w tym nowym miejscu zdoła się jakoś zaaklimatyzować i tam chwilę pobyć. No, takie jeżdżenie w tył i w przód z kotem, ciągłe nowe miejsca, to jest dla większości kotów to jest bardzo stresujące. Oczywiście są koty, które lepiej to znoszą, są przyzwyczajone na przykład od małego kocięcia do podróży, do zmiany miejsc i całkiem sobie z tym nieźle radzą, ale raczej większość kotów tego nie lubi, a już koty w drugiej połowie swojego życia to już raczej nawet na pewno tego nie lubią.